Zdolność kredytowa to pojęcie, które większość osób kojarzy wyłącznie z wysokością zarobków i kosztami życia. W praktyce jednak bank analizuje o wiele więcej i wyciąga z naszych finansów wnioski, o których często nie mamy pojęcia. Mało kto wie, że ten sam klient w jednym banku może dostać zdolność na 400 tysięcy, a w innym na przykład na 550 tysięcy, bo każdy bank liczy inaczej, stosuje inne algorytmy, różnie podchodzi do źródeł dochodu czy kosztów utrzymania. Najpewniejsze dla banku są stałe pensje z umowy o pracę. Dochody z działalności gospodarczej, umów zlecenia czy kontraktów zagranicznych bywają traktowane ostrożnie albo przyjmowane tylko częściowo, albo uśredniane z wielu miesięcy. Co więcej, nie wszystkie premie czy dodatki bank dolicza w całości. Często liczy się tylko połowę, a czasem w ogóle są pomijane. Z kolei dochody zagraniczne przeliczane bywają po mniej korzystnym kursie niż rynkowym. Na zdolność wpływa także wiek. Im starszy klient, tym krótszy maksymalny okres kredytu, a to oznacza wyższe raty i niższą zdolność. Jednym z czynników, który wpływa na stabilność klienta, to wysokość posiadanego wkładu własnego. Wkład własny, jego wysokość pokazuje, że klient potrafi oszczędzić, planować swoje wydatki. To sygnał, że był w stanie zgromadzić oszczędności, co może sugerować mniejsze ryzyko. Własne zaangażowanie zmniejsza ryzyko dla banku. Bank finansuje niższą część nieruchomości i łatwiej odzyska pieniądze w razie problemów. Dlatego klient, który wnosi swoje środki, uchodzi za bardziej odpowiedzialnego i otrzymuje korzystniejsze warunki kredytu. Ale jest jeszcze coś. Otóż wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że karta kredytowa obniża zdolność, nawet jeśli z niej nie korzystamy. Sam przyznany limit bank liczy jako potencjalne zobowiązanie. Ważna też jest na przykład, ile mamy kredytów. Konsolidacja. Konsolidacja kredytów powoduje, że zwiększa się dług, ale dzięki niższej racie, bo jest to rozłożone na dłuższy czas, rośnie zdolność kredytowa. Z kolei raty malejące, choć korzystne z punktu widzenia spłaty kapitału, dla banków oznaczają wyższe obciążenie na początku, a więc mniejszą zdolność. Poza tym bank patrzy także na zawód. Na przykład lekarze, prawnicy, pracownicy budżetówki bywają punktowani lepiej niż osoby z innych branż postrzeganych jako niestabilne. Dochody z najmu można doliczyć, ale tylko wtedy, gdy są udokumentowane i regularne. Prawdziwa ciekawostka zaczyna się jednak, jeśli weźmiemy pod uwagę, że bank analizuje historię konta. Prosi o wyciągi z kont lub jeżeli klient ma konto w tym banku, w którym wnioskuje, no to wtedy ma bank łatwiej. Po co to robi?
Bank chce zobaczyć, czy klient wnioskujący o kredyt faktycznie ma szansę udźwignąć to nowe zobowiązanie kredytowe. Nie tylko sprawdza on wynagrodzenie, nie tylko patrzy, czy wpływy są regularne od tego samego pracodawcy, czy w podobnej wysokości. Tylko chodzi o to, że widzi stałe obciążenia, leasingi, rachunki za media, raty kredytów, czynsze. Otóż na wyciągu wychodzą też rzeczy, których nie deklarujemy. Chwilówki, płatności za mandaty, grzywny, regularne subskrypcje, siłownia, Netflix, kursy online. On to traktuje wtedy jako dodatkowe stałe koszty życia. Jeśli na koniec miesiąca na koncie nie pozostaje nadwyżka, to dla banku sygnał, że budżet jest bardzo napięty. Poza tym, co jest bardzo ciekawe, wyciąg pokazuje również styl życia. Luksusowe zakupy, częste wyjścia do restauracji, wakacje egzotyczne to znak, że koszty życia są wyższe często niż minimum przyjęte w kalkulatorze zdolności. Bank oczywiście nie ocenia moralnie, ale widzi, że realnie wydajesz więcej i to też obniża zdolność. Z wyciągu można wyczytać, czy masz dzieci, widać to po przelewach do szkół, przedszkoli, po wpływach świadczenia 500+. Na podstawie dostępu do bankowości elektronicznej bank potrafi też sporo wywnioskować o prowadzonym trybie życia, a także sytuacji zdrowotnej klienta. Nawet jeśli ten o tym nie wspomina, to wszystko może przekładać się na stabilność finansową. A poza tym wyciąg zdradza coś jeszcze. Czasami może być to tak zwane drugie życie. To nie jest kwestia jednej transakcji, jedna wizyta w hotelu, prezent czy kolacja, ale jeśli tworzy się powtarzalny wzorzec, bank to widzi, na przykład regularne noclegi w hotelach w tym samym mieście, powtarzalne prezenty, nocne taksówki i kluby. To wszystko układa się w obraz klienta, który ma dodatkowe wydatki. Powtarzam, to jest analizowane w szerszym kontekście. Na przykład klient zawsze płaci kartą, ale w pewnych sytuacjach podejmuje stale w bankomacie określone kwoty, aby wygląda to jak próba ukrycia czegoś, aby nie zostawiać śladów na koncie. Jeśli ktoś przez większość czasu płaci kartą, a nagle zaczyna wypłacać gotówkę w nietypowych miejscach, na przykład przy hotelach, klubach nocnych, restauracjach, to zaczyna wyglądać podejrzanie. Bank zaczyna nabierać podejrzeń, nie wie, na co poszła ta gotówka, ale widzi, że ten schemat różni się od codziennego stylu życia. Bank analizuje nie tylko to, co pokazuje klient w historii konta, regularne wpływy, rachunki czy zwykłe wypłaty, ale widzisz też próby, by czegoś nie pokazać. Ciekawym sygnałem jest też powtarzający się tak zwany split payment. Na przykład rachunek w restauracji, hotelu opłacony kartą, a przed chwilą klient podjął gotówkę z bankomatu. Wygląda to jak próba rozdzielenia i ukrycia faktycznej kwoty wydatków.